Witajcie moi drodzy. Film na temat zakwaszenia organizmu już kiedyś nagrywałem, ale przyznam, że to był słaby film. Nie dlatego, że powiedziałem w nim nieprawdę, ale dlatego, że nie zamieściłem wielu ważnych informacji. Po otrzymaniu licznych komentarzy i wypowiedzi na temat tego filmu, doszedłem do wniosku, że istnieje konieczność nagrania drugiej części. Moi drodzy, na wstępie chciałbym zwrócić pewną uwagę. Czasami otrzymuję od Was jakieś komentarze, w których na przykład się ze mną nie zgadzacie. Zdarzyło mi się tak, że 15 osób napisało do mnie dokładnie te same argumenty, co świadczy o tym, że czytacie różne strony lub słuchacie inne osoby, zapamiętujecie jakieś informacje i bezkrytycznie, bez sprawdzenia je powtarzacie. Nie czytacie też komentarzy, które już umieściłem pod filmem, przez co 15 razy muszę to samo odpisywać, co czasami odbywa się na zasadzie kopiuj wklej. Ale pomijając te wszystkie informacje, czasami zarzucacie mi, jaką ja mogę mieć wiedzę, przecież jestem jeszcze młody, nie mam żadnego doświadczenia, nie mam żadnej praktyki. Moi drodzy, rzeczywiście moje filmy nagrywam na podstawie wiedzy, którą wyniosłem ze studiów w Akademii Medycznej, ale od tego momentu, od momentu pojawienia się tych zarzutów, zamieszczam pod filmami piśmiennictwo. Żeby pokazać, że to, co ja mówię, nie mówię tego od siebie, to nie jest moja opinia, tylko jest to zgodne z aktualnym piśmiennictwem, z aktualną wiedzą. Jest to wiedza oparta na faktach. I zachęcam Was także do czytania opisów pod filmem, gdyż tam znajduje się aktualne piśmiennictwo, z którego korzystam. Pamiętajcie o tym, gdy będziecie słuchać inne osoby na te same tematy, czy one powołują się wyłącznie na swoje autorytety, wyłącznie na swoje doświadczenie, czy również też podają jakieś piśmiennictwo, jakąś literaturę, czy jakieś badania, na podstawie których wysuwają odpowiednie wnioski. Ale pomijając tę dygresję, przejdźmy do problemu zakwaszenia. Zakwaszenie to termin, który nie występuje w medycynie klasycznej. Moi drodzy, we wszystkich książkach medycznych, które przeczytałem, czy to w języku polskim, czy to anglojęzycznych, nie ma terminu zakwaszenia, stricte zakwaszenia spowodowanego dietą. We wszystkich podręcznikach do fizjologii i patofizjologii człowieka, fizjologii i patofizjologii gospodarki wodno-elektrolitowej i kwasowo-zasadowej. I rzeczywiście już w tym momencie może nam się zapalić takie czerwone światełko, bo skoro zakwaszenie jest takim popularnym tematem i może być przyczyną wielu różnych chorób, tak przynajmniej niektórzy twierdzą, to dlaczego w takich podręcznikach liczących czasami po kilkaset stron, w których omawiane są najdrobniejsze szczegóły, różne problemy, pominięto tak ważny temat? Czy rzeczywiście autorzy tych podręczników celowo w teorii jakiegoś spisku pomijają ten temat albo nie chcą nam o tym napisać? Wydaje to się jednak mało prawdopodobne i poddaje wątpliwość istnienie samego procesu zakwaszenia. Natomiast co oznacza zakwaszenie w medycynie niekonwencjonalnej? Termin zakwaszenie bynajmniej nie oznacza zmiany pH. Zakwaszenie oznacza wysiłek, jaki organizm musi podjąć, żeby utrzymać to pH na stałym poziomie. I tutaj zwolennicy tej teorii zakwaszenia mówią, że aby organizm mógł utrzymać pH na stałym poziomie, zużywa różne mikro i makroelementy, na przykład wapń, magnez, potas, i wydala te mikro i makroelementy z moczem w nadmiernej ilości albo odkłada w tkankach w postaci różnych soli czy kamieni, na przykład w postaci kamieni nerkowych, czy w postaci dny moczanowej, w postaci moczanów, prawda, czy kryształów kwasu moczowego. Tak rozumieją zakwaszenie organizmu naturoterapeuci. Ale, moi drodzy, zwróćmy uwagę w pierwszej kolejności na pewne fakty. W medycynie konwencjonalnej istnieje pojęcie kwasicy i zasadowicy, oddechowej i nieoddechowej. I bardzo łatwo taki stan stwierdzić. Wystarczy wykonać gazometrię, czyli pobrać krew albo z palca, albo z żyły łokciowej i oznaczyć kilka parametrów, to znaczy pH krwi, stężenie wodorowęglanów i ciśnienie cząsteczkowe dwutlenku węgla, czasami również saturację hemoglobiny tlenem. Część z tych parametrów bezpośrednio analizator oblicza, a część bezpośrednio oznacza. Moi drodzy, czyli kwasica metaboliczna jest to stan, który możemy obiektywnie stwierdzić na podstawie badań. Natomiast zakwaszenie organizmu jest to stan, którego nie możemy stwierdzić żadnymi badaniami laboratoryjnymi. Dlaczego? Dlatego, że pH pozostaje stałe, czyli w granicach 7,35 do 7,45, mówiąc na przykład o płynie pozakomórkowym śródnaczyniowym, czyli po prostu o osoczu krwi. Czyli żadne badania laboratoryjne nie wykażą tutaj zmiany pH. Po drugie, moi drodzy, nie można w badaniach laboratoryjnych określić dokładnie zasobów mineralnych naszego organizmu, bo prawidłowe stężenie np. wapnia czy potasu nie wyklucza jego niedoborów. Dodatkowo wiadomo, że niedobory tych minerałów mogą występować w wielu różnych stanach chorobowych niezwiązanych z procesem zakwaszenia. W związku z tym zakwaszenie jest to pojęcie, które nie możemy stwierdzić za pomocą żadnych badań. W jaki sposób definiują zakwaszenie przedstawiciele medycyny alternatywnej? Wyłącznie na podstawie objawów. Popularna reklama „Wyeliminuj zakwaszenie” twierdzi, że zakwaszenie to ból głowy, senność, rozdrażnienie, problemy ze skórą, wypadanie włosów. Moi drodzy, są to najczęstsze objawy chorobowe, I nie trudno zauważyć i domyślić się, że są one wymieniane po to, żeby w jak największej grupie ludzi wzbudzić pewny niepokój, żeby ludzie ci uważali, że mają zakwaszony organizm i zakupili pewien suplement na odkwaszenie tego organizmu. W związku z tym, skoro zakwaszenia nie możemy stwierdzić za pomocą żadnych badań laboratoryjnych, ponieważ nie ma takich badań, jak również ze względu na to, że niedobory mogą występować w różnych stanach chorobowych, więc nie przesądzają o zakwaszeniu, można twierdzić, że zakwaszenie to jest wyłącznie hipoteza, czyli teoria, która jest jakby pojęciem abstrakcyjnym, oderwanym od rzeczywistości. Moi drodzy, przedstawiciele teorii zakwaszenia mówią, że organizm zużywa ważne minerały, żeby utrzymać pH na stałym poziomie. I tutaj również, co to znaczy zużywa? Takie twierdzenie wzbudza niepotrzebny lęk czy strach, dlatego że jakby skłania do wyciągnięcia takich wniosków, że tylko i wyłącznie zakwaszenie powoduje zużywanie tych witamin i minerałów. Natomiast prawda jest taka, że wszystkie procesy metaboliczne, które zachodzą w naszym organizmie, zużywają mikro i makroelementy. Przecież po to się podaje dzienne zapotrzebowanie na przykład na wapń, które wynosi 1000 mg, na żelazo 15 mg, na magnez 300 mg, bo tyle organizm zużywa w ciągu doby. Jest to całkiem normalne, jest to potrzebne do utrzymania pH, jest to potrzebne do wzrostu, do odnowy komórek, do budowy tkanek, do rozmnażania, do oddychania, do wydalania itd. Więc zużywanie minerałów nie jest niczym niezwykłym. Te minerały trzeba uzupełniać w diecie i nieważne jaką dietę stosujemy, te zużywanie minerałów będzie, moi drodzy, zachodzić, bo jest to proces stały i jest to proces zupełnie normalny. Ale moi drodzy, warto zwrócić uwagę, że produkty, które podaje się jako zakwaszające, są z reguły niezdrowe. To jest na przykład mąka, chleb, to jest na przykład alkohol, to jest na przykład czekolada lub inne słodycze. Natomiast produkty alkalizujące to głównie owoce i warzywa. Nie trzeba dzielić tych produktów na kwasotwórcze czy zasadotwórcze, żeby zauważyć, że ten zestaw, czyli produkty alkalizujące, jest zdrowszy niż ten zestaw drugi, czyli produkty kwasotwórcze. Moi drodzy, rzeczywiście jak będziemy jedli produkty kwasotwórcze, to będziemy chorzy, bo jeżeli ktoś cały czas będzie jadł suchy biały chleb albo mięso czy czekoladę, no to będzie chory, bo nie dostarczy potrzebnych witamin, minerałów i przeciwutleniaczy. I rzeczywiście będzie miał niedobory, ale nie jest to spowodowane zakwaszeniem, tylko rzeczywistymi niedoborami, po prostu złą dietą. Dlatego produkty alkalizujące są ogólnie zdrowe, dlatego że mają witaminy, minerały i przeciwutleniacze. W związku z tym, wybierając produkty żywnościowe, powinniśmy kierować się nie tyle, moi drodzy, tym, czy produkt jest alkalizujący, czy kwasotwórczy, ale tym, czy jest po prostu zdrowy. Dobrze, moi drodzy, a co z tym zużywaniem jonów? Jak powiedziałem, jest to proces stały i zachodzi w wielu różnych procesach i jest to zjawisko zupełnie normalne. A skąd się wzięło to, że na przykład potas, wapń, magnez są alkalizujące, a na przykład siarczany, fosforany czy chlor kwasotwórcze? Jaki związek z pH ma na przykład jon potasu, sodu czy magnezu? Moi drodzy, organizm dąży do zachowania elektroobojętności. Jest to jedno z podstawowych praw gospodarki wodno-elektrolitowej i kwasowo-zasadowej. Polega to na tym, że nie wnikając w szczegóły, stężenie, znaczy suma ładunków ujemnych musi równać się sumie ładunków dodatnich w danej przestrzeni wodnej. W związku z tym, jeżeli dochodzi do kwasicy metabolicznej, czyli dochodzi po prostu do zmniejszenia pH w stronę wartości oczywiście kwaśnych, to wtedy spada stężenie wodorowęglanów, czyli ładunku ujemnego. W związku z tym, moi drodzy, organizm ten ładunek ujemny musi skądś pobrać, czyli do tego służą inne jony ujemne, takie jak siarczany czy fosforany. Stąd z kwasicą na przykład kojarzą się siarczany i fosforany. Z kolei jeżeli pH wzrasta w stronę wartości alkalicznych, to stężenie wodorowęglanów wzrasta. W związku z tym pojawia się nadmiar jonów ujemnych. Organizm musi je zrównoważyć, na przykład wykorzystując jony dodatnie, czyli sód i potas, nie wydalając z organizmu, tylko przesuwając do innej przestrzeni wodno-elektrolitowej. Czyli wzrasta na przykład stężenie potasu, sodu czy innych jonów dodatnich, stąd te jony kojarzy się jako jony alkalizujące. Natomiast zwróćmy uwagę, że organizm ma zdolność oszczędzania jonów. To znaczy, jeżeli zużywa wapń, magnez czy inne minerały na różne procesy metaboliczne i zaczyna tych pierwiastków brakować, to organizm po prostu zwiększa wchłanianie tych minerałów z przewodu pokarmowego. Zmniejsza sekrecję, czyli wydzielanie czy wydalanie cewkowe w naszych nerkach i zwiększa reabsorpcję, czyli zwrotne wchłanianie z moczu tych wszystkich minerałów. Czyli organizm nie jest takim tworzywem, który bezwiednie traci jony, tylko potrafi je w odpowiedni sposób oszczędzać. Dobrze, moi drodzy, a jakie argumenty podają zwolennicy teorii zakwaszenia? Że w czasie zakwaszenia dochodzi do zużycia wapnia, magnezu i pojawienia się osteoporozy. Pragnę zwrócić uwagę, do tego służy, moi drodzy, to piśmiennictwo, które podałem pod tym filmem, które wskazuje, że zakwaszenie czy dieta zakwaszająca nie prowadzi do rozwoju osteoporozy i do ubytku wapnia. Tak wykazały liczne metaanalizy. Jedną z tych metaanaliz podałem w opisie pod filmem. Po prostu pobierano, wypełniały kwestionariusz osoby na różnej diecie, chore na osteoporozę i zdrowe, kilka tysięcy osób. Później tę dietę ustalano, czy jest to dieta kwasotwórcza, czy zasadotwórcza i za pomocą różnych testów statystycznych, parametrycznych i nieparametrycznych Przeprowadzano testowanie hipotez, czyli ustalano, czy rzeczywiście istnieje związek między dietą kwasotwórczą a występowaniem osteoporozy i takiego związku nie wykazano. Moi drodzy, zwolennicy teorii zakwaszenia podają również, że na przykład w czasie zakwaszenia organizmu dochodzi do rozwoju różnych stanów chorobowych, takich jak na przykład dna moczanowa. Dna moczanowa jest takim klasycznym przykładem, ale warto zwrócić uwagę po pierwsze, że tylko 12% przypadków dny moczanowej ma związek z dietą. Po drugie, w dnie moczanowej biorą udział zasady purynowe, po prostu puryny i kwas moczowy, ale nie na przykład inne kwasy, czyli dna moczanowa nie rozwija się na przykład od nadmiaru kwasu moczowego, na przykład od nadmiaru kwasu mlekowego, czy na przykład kwasu siarkowego, czy nadmiaru jonów siarczanowych, czy fosforanowych. I w końcu to, co najważniejsze, w puryny bogate są niektóre pokarmy alkalizujące, takie jak na przykład bruksela, brokuły, kalafior. Czyli my stosując dietę alkalizującą możemy mieć dnę moczanową, zjadając właśnie te produkty roślinne alkalizujące zawierające dużo puryn. Czyli chybione jest twierdzenie, że dna moczanowa jest skutkiem zjadania procesów czy produktów przede wszystkim kwasotwórczych. Zwróćmy też uwagę na Eskimosów, ludy aleucko-inuickie, które odżywiają się praktycznie wyłącznie mięsem, a nie chorują na żadne z tych chorób. Co więcej, zapadalność na różne ciężkie choroby wśród tych ludów jest znacznie mniejsza. Zwróćmy także uwagę na to, że spożywając produkty alkalizujące, organizm musi utrzymać pH stałe, to znaczy również musi zneutralizować nadmiar zasad. W tym celu również może wykorzystywać różne jony. W związku z tym, dlaczego nie mówi się o tym, że występuje w diecie nadmiar produktów alkalizujących, które również organizm musi zneutralizować, żeby utrzymać stałe pH, tylko mówi się wyłącznie o produktach kwasotwórczych? Moi drodzy, zużywanie tych jonów jest ograniczone. Tak jak powiedziałem, organizm dysponuje mechanizmami, które pozwalają na oszczędzanie jonów. Co więcej, wiadomo, że organizm może wykorzystywać tylko te jony, które są łatwo wymienialne. A zwróćmy uwagę, że tylko 1% wapnia z kości jest łatwo wymienialny. Natomiast pozostałe jony, które są ciężko wymienialne lub znajdują się w przestrzeniach, które nie mogą być wykorzystane, po prostu nie są wykorzystywane. Czyli zużywanie różnych jonów w celu utrzymania prawidłowego pH niczym nie różni się od zużywania tych jonów do innych procesów życiowych, takich jak wzrost, odnowa tkanek, budowa komórek, rozmnażanie, oddychanie. Dlatego istnieją takie pojęcia jak dzienne zapotrzebowanie na jony, na wapń, magnez i musimy je cały czas dostarczać z pożywieniem i jest to zjawisko zupełnie normalne.
Poza tym w wielu badaniach wykazano na przykład, że spożywanie kawy czy dieta wysokobiałkowa chroni przed dną moczanową. A zwróćmy uwagę, że dieta wysokobiałkowa czy kawa to są zwykle produkty wysoko zakwaszające, stąd nie potwierdza się ta teoria o zakwaszeniu. Wiadomo również, że produkty kwasotwórcze, ale zawierające bardzo dużą ilość białka, stymulują wydzielanie somatomedyn, m.in. czynnika IGF-1 i przyspieszają wzrastanie się kości u osób właśnie i sprawiają, że te kości mają gęstszą masę, która jest wykazywana m.in. w badaniach densytometrycznych. Więc to zjawisko również przeczy tej teorii zakwaszenia. Zwolennicy teorii zakwaszenia bardzo często powołują się na to, że możemy zbadać pH moczu. Jeżeli mocz jest kwaśny, to mamy zakwaszony organizm. Nic bardziej mylnego. Zgodnie z teorią zakwaszenia, zakwaszenie organizmu można wyeliminować w ciągu kilku dni. Jest to proces, który trwa kilka, kilkanaście dni, jest to więc proces długotrwały. Natomiast pH moczu może się zmieniać w ciągu godziny. Teraz mamy kwaśny, za godzinę możemy mieć zasadowy. Oznaczałoby to, że w ciągu dnia kilka razy oddamy mocz kwaśny czy zasadowy, a więc kilka razy przechodzimy ze stanu zakwaszenia do stanu niezakwaszenia, co rzeczywiście jest pewnym paradoksem. Poza tym pragnę zwrócić uwagę, że wydzielanie jonów wodorowych, czyli zakwaszanie moczu, jest niezależne od pH krwi. Ludzie z kwasicą metaboliczną mogą mieć zasadowy mocz. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że transport jonów wodorowych do cewek nerkowych jest zjawiskiem aktywnym, wbrew gradientowi stężeń, a więc nie zależy od pH naszej krwi. Co więcej, niektóre bakterie, które żyją w naszych drogach moczowych, alkalizują mocz, dlatego że wydzielają, moi drodzy, po prostu enzym ureazę, tak jak na przykład Proteus czy Pseudomonas. I pragnę zwrócić uwagę, że w zasadowym moczu częściej rozwijają się te bakterie, a więc mocz powinien być kwaśny. W zasadowym moczu częściej dochodzi do nadkażeń Escherichia coli, Proteus czy Pseudomonas i w zasadowym moczu też wytrącają się minerały. Co ciekawe, w zasadowym moczu wytrącają się przede wszystkim fosforany wapnia, a także fosforany amonowo-magnezowe. Czyli z zasadowym moczem organizm traci wapń, magnez i właśnie te jony fosforany. Bo jony fosforanowe w postaci minerałów, czyli fosforanów wapnia, fosforanów amonowo-magnezowych, które występują tylko i wyłącznie w moczu zasadowym. Czyli z zasadowym moczem organizm traci minerały, a więc wynikałoby z tego, że mając zasadowy mocz i nie mając zakwaszenia organizmu, też tracimy różne minerały. Moi drodzy, warto na te rzeczy zwrócić uwagę. A dlaczego w podręcznikach pomija się zakwaszenie? Odsyłam do tak zwanego równania Hendersona-Hasselbalcha dla organizmów żywych.
Otóż te równanie wskazuje, od czego zależy pH. Jest to po prostu równanie na pH. I pH zależy wyłącznie od stężenia jonów wodorowęglanowych i ciśnienia cząsteczkowego dwutlenku węgla. Nie zależy od innych jonów. To znaczy te jony są praktycznie pomijane w tym równaniu, czyli nie mają wpływu na utrzymanie pH. I to kłóci się z medycyną alternatywną, że te ważne jony dla życia służą do utrzymania pH. Przypominam równanie Hendersona-Hasselbalcha. Każdy może sobie to równanie sprawdzić, jak wygląda. Zależy to wyłącznie od stężenia jonów wodorowęglanowych i ciśnienia cząsteczkowego dwutlenku węgla. Dlaczego? Dlatego, że bufor wodorowęglanowy stanowi około 75% całkowitej pojemności buforowej organizmu żywego, takiego jak człowiek, a pozostałe 15% to są inne bufory, m.in. białczanowy, fosforanowy i tak dalej. I nie mają one większego znaczenia, nie zmieniają się te jony w przypadku wyrównywania pH, tylko jony wodorowęglanowe i ciśnienie cząsteczkowe dwutlenku węgla. Dlatego, moi drodzy, nic nie mówi się o zakwaszeniu w medycynie konwencjonalnej. No dobrze, moi drodzy, więc należy te wszystkie rzeczy mieć przede wszystkim na uwadze, jeżeli będziemy mówili o zakwaszeniu organizmu i pamiętać o tym, co Wam do tej pory powiedziałem. Pamiętać, że w naszym organizmie istnieją mechanizmy regulacyjne, istnieją różne bufory i w zasadzie pH zależy wyłącznie od buforu wodorowęglanowego, a nie od innych jonów i o tym mówi równanie Hendersona-Hasselbalcha. A tutaj konkludując, tak zwana piramida zdrowia, która ostatnio powstała, to tak naprawdę, którą się zaleca stosować w drodze do naszej diety, tak naprawdę jest kwasotwórcza. Każdy sobie z nas może stwierdzić, że ta piramida zgodnie z tymi zaleceniami jest kwasotwórcza i zaleca spożywanie takich produktów, które summa summarum są dietą kwasotwórczą. Każdy z nas też może <clears throat> przeczytać sobie pewne podręczniki do fizjologii, m.in. Franciszek Kokot, podstawy fizjologia i patofizjologia w różnych stanach gospodarki kwasowo-zasadowej, gdzie jest wyraźnie ten proces opisywany, jak pożywienie wpływa na pH. Otóż każdy produkt, który zjadamy, dostarcza nam kwasów, nawet jeżeli jest to produkt alkalizujący. Dlaczego? Dlatego, że wiadomo, że <clears throat> w wyniku utleniania powstaje dwutlenek węgla i woda, czyli powstaje kwas węglowy. A więc organizm musi to zneutralizować. I do tego służy kompensacja oddechowa, czyli z tego kwasu węglowego uwalnia się w płucach po prostu dwutlenek węgla. Moi drodzy, i pewne produkty produkują większą ilość kwasów, między innymi kwas siarkowy z białek, które zawierają w sobie siarkę, ale na przykład także kwas beta-hydroksymasłowy z produktów bogatych w tłuszcz.
I tutaj taka ciekawostka, że produkty bogate w tłuszcz, na przykład na diecie ketonowej, produkują bardzo dużą ilość kwasów, na przykład kwas beta-hydroksymasłowy. A przecież dieta ketogenna jest uważana za dietę zdrową. Dieta ketogenna przecież służy do leczenia padaczek u dzieci, różnych innych stanów chorobowych. Między innymi jest badana we wpływie na chorobę Parkinsona, Alzheimera. Jest generalnie uważana za dietę zdrową, a jest wybitnie kwasotwórcza. W związku z tym, moi drodzy, warto o tym wszystkim pamiętać, kiedy będziemy zastanawiali się, czy takie zjawisko jak zakwaszenie organizmu istnieje. Moi drodzy, to wszystko na ten temat, co miałem Wam do powiedzenia. Pozdrawiam Was, cześć.